No cześć, cześć. Dzisiaj chciałam powiedzieć parę słów na temat porażki, ponieważ zdałam sobie sprawę, że poniosłam po prostu porażkę. Dosłownie dzisiaj rano tak mi przyszło do głowy. Um, robiłam wyzwanie październikowe, wartościowa ja, które polegało na tym, żeby codziennie robić dosłownie trzy rzeczy, ale codziennie i sobie odhaczać. I były to rzeczy takie jak coś, co jakby podnosi twoje poczucie własnej wartości, coś związanego z aktywnością fizyczną, czyli po prostu jakieś ćwiczenia, jakaś aktywność fizyczna, na przykład przez pół godziny, a nawet krócej. Ważne, żeby robić codziennie. A także coś związanego ze zdrowiem, czyli na przykład jakieś tam lepsze wybory żywieniowe albo odrzucenie cukru, co też miałam robić, ale w końcu znowu jakby poległam. I tak, pierwsza rzecz. Przyznaj się do tego, że poniosłaś porażkę. Po prostu, zwyczajnie w świecie. To było moje wyzwanie. Ja zrobiłam to wyzwanie bardzo spontanicznie. Prawie się do niego nie, przywią... nie przygotowałam. Także to było dosłownie zrobione. Teraz mogłabym powiedzieć tak na odwal. Tak spontanicznie. No to jak można spontanicznie robić rzeczy? No po prostu robisz szybko, bez zastanowienia. Tak jakby. Jedyne co zrobiłam, to wymyśliłam sobie, jaki będę miała, jaka będzie nagroda za zrobienie tego wyzwania, które nawet nie było całomiesięczne, bo zaczęłam go robić od chyba szóstego dnia czy siódmego nawet miesiąca. I wyznaczyłam sobie karę. No i u mnie kara była bardzo taka bolesna. Znaczy będzie, bo będzie na listopad. Um, ponieważ ja bardzo lubię oglądać filmy i seriale, szczególnie jeśli coś nowego się pojawi. A wiem, że pojawią się fajne filmy, bo zawsze przed świętami się pojawiają filmy. Już się teraz <laughs> pojawiają świąteczne filmy, także... No i właśnie moją karą jest to, że przez cały listopad nie oglądam żadnych filmów ani seriali. Bum szakalaka, co ja będę robić ze swoim życiem. No i właśnie będę się po prostu szkolić, będę czytać książki i tak dalej. Ale o co chodzi? Przyznanie się do błędu, przyznanie się do tego, że popełniłaś tą, że masz tą porażkę, popełniłaś błąd, masz, ym, coś się stało, że jakiś problem w życiu. Przyznaj się do tego. Nie jesteś idealna, nikt nie jest idealny, nie ma sensu tutaj udawać. Zresztą to nie jest w ogóle, żeby przed kimkolwiek coś udowadniać. To nie jest do tego, żeby się porównywać do kogokolwiek. To wyzwanie akurat, które zrobiłam, to jest wyzwanie, które niekoniecznie musisz robić tylko w październiku, a wręcz dobrze by było robić przez całe swoje życie. Ponieważ poczucie własnej wartości to jest numer jeden tego, no właśnie na czym stoisz. To jest numer jeden twoich fundamentów i twoich wartości życiowych. To ty jesteś swoją największą wartością, więc jeśli nie czujesz tej wartości, To tak jakby wiesz. Także jeśli jeszcze nie wiesz o tym wyzwaniu, zapraszam Cię na moje inne social media. Wszystkie linki będą pod spodem i tam możesz sobie zerknąć jakby wstecz. Na przykład na Instagramie miałam dużo tam rolek, czy tam postów, czy czegoś tam. Więc możesz sobie zobaczyć, bo tam są przykłady tego, co można robić każdego dnia. Albo na Pinterestie. O, na Pinterestie są wszystko na cały miesiąc. Ym, więc tak, więc polecam to po prostu zobaczyć. Tam są przykłady tego, co można robić każdego dnia, żeby ten, jakby to wyzwanie zaliczyć, zaliczyć. A chodziło o to, żeby budować nawyki, bu-, wy-, zbudować w sobie ten nawyk, a wiadomo, że żeby zbudować nawyk, musisz coś powtarzać przez pewną ilość czasu. Żeby to po prostu automatycznie robić. Żeby automatycznie mieć poczucie własnej wartości wysokie. Żeby automatycznie móc zaufać sobie, mieć pewność siebie. Miłość do siebie, akceptację. Po prostu to jest totalny fundament. I z drugiej strony, mm, jeśli masz poczucie własnej wartości, czujesz, że zasługujesz, no to dlaczego nie dbasz o siebie, nie? Dlatego to się tak fajnie powiązało ze sobą, ponieważ to, że dbasz o siebie fizycznie i zdrowotnie, wiesz, po prostu, to jest dosłownie najlepsza rzecz, jaką możesz sobie dać, bo jak to się mówi, w zdrowym ciele zdrowy duch. I chodzi o to właśnie, żebyśmy, że jesteś ze sobą do, do końca życia i tylko ze sobą. I to ciało masz do końca życia. Możesz sobie je zmieniać w jakiś sposób, możesz jakieś rzeczy ten, ale czy nie lepiej jest się cieszyć z samego faktu, że jesteś ze sobą? Że jesteś sobą, ze sobą i tyle. Więc jako pierwsze zawsze jest zauważ świadomie, że coś się stało, tak? Czyli tutaj w tym wypadku ta porażka, straszna porażka. I teraz jakie znaczenie przykładasz do słowa porażka i jakie znaczenie przykładasz do tego, do tej sytuacji, która się wydarzyła? Bo porażka nam się kojarzy z takim czymś strasznie ciężkim. To jest, się kojarzy z takim czymś bardzo zawstydzającym. To się kojarzy z czymś umniejszającym, tak? Porażka. Czyli takie po prostu taka ciężka rzecz, której nie chcesz nikomu, nie chcesz się przyznać przed nikim. Że jak to ty poniosłaś porażkę, albo wchodzisz w ogóle w rolę ofiary i oczywiście, że poniosłam porażkę, przecież jestem taką ofiarą losu i po prostu nic mi nigdy nie wychodzi i już tu wchodzisz w ten dołek, totalny dołek, nie? Ale tego nie robimy. Tego nie robimy, nie jesteśmy ofiarami. Bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, czyli też konsekwencje naszych działań, naszych decyzji i tego, czy nam coś wyjdzie, czy nie wyjdzie. No tak się zdarza, to jest życie i myślę, że jakby było tylko dobrze, to by było dziwnie. Musimy doświadczyć tego balansu.
Więc muszą być takie gorsze sytuacje. Muszy, musimy ponosić też, te kłody muszą się pojawiać pod naszymi nogami czasami. Żebyśmy były w stanie zobaczyć, że jak jesteśmy w tym dole, to jesteśmy w stanie wyjść na górę i się wygrzebać z niego, powiedzmy, tak, że pokonać tą przeszkodę. Jesteśmy w stanie iść dalej. No i to jest też bardzo fajne, że właśnie świadomie zauważasz i przyznajesz się do tego, bo jesteś odpowiedzialna za swoje życie, bierzesz to na klatę, po prostu. A druga rzecz, czy porażka to jest na pewno porażka? Czy to nie jest po prostu sytuacja, która ma ci pokazać, że jesteś w stanie wyjść z, z czegoś, tak? Z tej sytuacji. <laughs> Że weź się naucz na swoich błędach, tak? Że to jest lekcja, że to jest taka nauka, że to jest coś, co ci pokazuje, okej, tamten sposób nie był najlepszy, znajdź inny sposób i zrób to. I o to chodziło w tym wyzwaniu, że to nie chodzi o to, że dobra, nie uda ci się i już koniec i już nie musisz w ogóle o tym myśleć, możesz iść na pizzę, czy jakieś słodycze, czy w ogóle nie ruszać się do końca życia. Tylko tu chodziło o to, że okej, nie udało mi się tego wyzwania zrobić, już wiem, jaki zrobiłam błąd, bo na przykład, nie wiem, mój sposób, że wstaję rano i idę, nie wiem, pobiegać albo poćwiczę sobie z samego rana, nie przyniósł rezultatów, bo na przykład tu zaspałam, tutaj miałam, nie wiem, lekarza z samego rana, tutaj coś tam i po prostu mi nie wyszło to, ten sposób, który sobie założyłam. Tą moją strategię. Strategia mi nie wyszła. No to to znaczy, że od razu muszę się poddać i już nigdy więcej do tego nie wrócić? Czy może zmienić strategię? Czy może, wiesz, zaplanować, co się stanie na przykład, jeśli zaśpię. Jeśli na przykład rano nie mam czasu poćwiczyć, co ja wtedy mogę zrobić? I wtedy to robię. Albo, wiesz, no <laughs> pod siebie. Musisz to robić pod siebie. Ja tutaj nie mam co tutaj, wiesz, bo ja nie wiem, jakie masz życie <laughs> swoje. Więc ogólnie chodzi o to, żeby świadomie widzieć to i robić to pod siebie, bo wszyscy są inni, wszyscy są indywidualni i każdy ma inne życie. Każdy ma inną rzecz, inne rzeczy w głowie, historię, inne emocje, inne traumy, przekonania, to wszystko, to wszystko, wszystko, wszystko. Dlatego warto to po prostu pod siebie robić. Tylko o to chodzi, czy jesteś w stanie to zrobić? Czy jesteś w stanie zmienić strategię i dalej iść w stronę tego, co chcesz? Czy nie byłoby fajnie mieć takie poczucie własnej wartości, taką pewność siebie, zaufanie do siebie, miłość do siebie, akceptację siebie, że wiesz, że zasługujesz na wszystko. I wtedy idziesz po to. Widzisz, jak to nastawienie, czyli to poczucie własnej wartości, bo wartość masz, teraz musisz ją poczuć. Widzisz, jak to dużo może zmienić w twoim życiu?
Jak naprawdę jesteś na tyle pewna siebie, że twoja po prostu odwaga bucha z ciebie, że no po prostu idziesz i robisz, bo jesteś pewna. Jesteś pewna tego, że jak poniesiesz porażkę, to wstaniesz i pójdziesz dalej. Zmienisz strategię, zmienisz trochę sposób myślenia. Może twój sposób myślenia, jesteś kobietą i myślałaś, że możesz sobie chodzić na siłownię i na przykład, wiesz, mieć cały czas energię. No przecież faceci tak robią. Tylko że faceci mają zupełnie inny cykl, tak? Energetyczny, hormonalny, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu taki cykl niż kobiety. Kobiety mają cztery fazy w ciągu miesiąca, oczywiście, wiesz, związane z okresem i tak dalej, ta fazy folikularna, coś tam, jakieś tam, wiecie o co chodzi. A faceci mają codziennie ten sam poziom energii. Ktoś by mógł powiedzieć, że to jest niesprawiedliwe. Nie, tak jesteśmy zbudowani. Tak, to, to jest coś, co należy po prostu zaakceptować, bo nie zmienisz tego. Ale czy jesteś w stanie zmienić to, jak na to patrzysz? Zmienić sposób myślenia i zmienić swoją strategię. Jeśli na przykład wiesz, że podczas okresu dosłownie nie masz na nic siły, to czy musisz sobie zakładać, na przykład w tym wyzwaniu, że idziesz na siłownię, tak czy siak? Czy to ma sens? Czy nie lepiej na przykład wtedy zrobić sobie rozluźniającą jakąś jogę, jakieś rozciąganie? Ważne, żeby po prostu coś robić. Pójść na spacer. Wiesz, o co chodzi. A jak masz tą fazę, gdzie ym, masz pełno energii, siły, motywacji, jesteś taka, mm, mogę wszystko, jestem lepsza niż, wiesz, faceci w podnoszeniu ciężarów na przykład, <laughs> idziesz wtedy na siłownię. Albo robisz coś, na co jesteś, co jesteś w stanie zrobić. Czyli tak dostosowujesz strategię działania, czyli po prostu twoje działanie. Na przykład w tym wyzwaniu, bo tutaj zaczęłam od tego wyzwania, bo to jest po prostu dobry przykład na ten typ filmiku na temat porażki. Porażka nie istnieje. To nie istnieje. To jest tylko ty przypisujesz takie znaczenie do tego słowa i do tego, co się stało. Bo na przykład, wiesz, na przykład powiedzmy się zawstydziłaś tym, czujesz wstyd, że, że ci się nie udało. Dlaczego czujesz ten wstyd? I tutaj znowu wchodzisz, wchodzisz głębiej. Czy dlatego, że jak miałaś sześć lat, czy tam ile się lat ma, jak się jest już w szkole? Sześć. Jak masz osiem, to idziesz do komunii, tak? Komunia jest w drugiej, siedem, dobra. W trzeciej, drugiej. Jezu, nieważne, trzeciej. <laughs> Okej. Więc masz te siedem lat, powiedzmy, jesteś w szkole i wiesz, zawsty- pa- pani na przykład jakaś tam nauczycielka zawstydziła cię, bo nie zrobiłaś jakiejś pracy domowej, jakiegoś projektu, jakiegoś czegoś i zawstydziła cię przy całej klasie.
Dlatego czujesz wstyd, jak, jak coś ci się nie uda, jak poniesiesz porażkę, albo zrobiłaś projekt, ale na zupełnie inny temat. Albo jakiś tam, jakiś przykład, wiesz, o co chodzi. Po prostu przypominasz sobie taką sytuację, która miała miejsce najczęściej w dzieciństwie, bo wtedy nie byłaś w stanie sobie poradzić z tymi emocjami i to schowałaś w sobie, zakopałaś głęboko. Teraz za każdym razem, jak poniesiesz jakąś porażkę, jak coś ci się nie uda, czujesz ten wstyd. No, że jak to? Ty? Ty, mała Marysiu, która jest taka zdolna, ale ci się nie udało. Jak mogłaś to zrobić? Nie wiem, coś tam. Teraz to już zmyślam w ogóle, ale wiecie, o co chodzi. To wszystko w nas siedzi i to właśnie się ulecza. Bo jak bierzesz odpowiedzialność za swoje życie, czy już wychodzisz z tej roli ofiary, to tak, bierzesz te konsekwencje czegoś, co ci się nie wy-, co ci nie wyszło, albo swoich decyzji, bierzesz to na klatę, oczywiście. Ale też bierzesz odpowiedzialność za to, co w tobie siedzi. Czyli za swoje przekonania, za swoje schematy, blokady, za traumy, te triggerki, tak? Te emocje po prostu skumulowane w ciele, które trzymałaś nie wiadomo ile czasu. Oczywiście z dobrego bardzo powodu, żeby czuć się bezpiecznie i spoko. To wszystko naprawdę jest fajnie zrozumieć, dlaczego to wszystko się działo i cały czas dzieje. Dlaczego w wieku trzech latek poczułaś, nie wiem, odrzucenie, no powiedzmy takie coś, tak? Lęk, lęk, straszny lęk, przerażenie. Bo wiesz, twoja mama wyszła z pokoju i zostawiła cię i po prostu byłaś taka biedna, malutka. I to tak strasznie schowałaś w sobie, bo myślałaś, że wtedy umrzesz z tego powodu. Tak cię przerażało to, że zostaniesz sama. To teraz jak myślisz, jak to wpływa na twoje życie dorosłe? Nadal masz ten lęk. Nadal jak osoba tobie najbliższa, twój partner na przykład, tak? Wychodzi z domu, pokłóciliście się, wychodzi z domu, trzaska drzwiami na przykład, czy coś tam, nie wiem, jakiś tam przykład. I ty, po-, pojawia się w tobie ten lęk. I nieważne, kto miał rację, kto nie miał racji, ty go przeprosisz, bo nie chcesz już czuć tego lęku. Zamiast przerobić to, popracować nad tym poczuciem własnej wartości. I wiesz, no jakby się nie poniżać, tak? Jest naprawdę wiele przykładów, które można by powiedzieć, ale mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi. Że to jest, to jest bardzo indywidualna sprawa. To mogą być bardzo małe różnice między takimi przykładami, A mogą bardzo dużo dawać. I każda z nas jest inna. Także, także tak. Więc to jest kolejna rzecz, tak? Czyli to, jak ty na to patrzysz. Czyli przepracuj swoją przeszłość, to, co masz w środku i po prostu idź dalej ze swoim życiem. W sposób świadomy. Bo jeśli nie jesteś, nie, nie działasz jakby w sposób świadomy, nie, nie jesteś w stanie wejść w tą rolę obserwatora, to co właśnie ja dzisiaj rano zrobiłam, stąd w ogóle ten pomysł na ten filmik. Czy wczoraj wieczorem to zrobiłam, ale dzisiaj rano o tym myślałam na spacerze z psem. Jeśli nie jesteś w stanie tego zaobserwować, to żyjesz w swojej podświadomości. To żyjesz na automacie. Żyjesz tymi swoimi przekonaniami, traumami, schematami. Najczęściej z dzieciństwa i dalej. Dlatego przepracowanie tego da ci taką ulgę, taką wolność, da ci to szczęście, da ci tą pewność siebie. Dosłownie pewność siebie. Pewność tego, że to naprawdę ty panujesz nad swoim życiem, kontrolujesz, czy um, jesteś odpowiedzialna. Nie, to nie to słowo. To ty kreujesz, po prostu kreujesz swoje życie. I jesteś w stanie to robić. Bo jesteś w stanie sobie zaufać. No, kolejna rzecz, jeśli chodzi o porażkę. Dlaczego w ogóle poniosłam porażkę w tym wyzwaniu? To jest to, to zdałam sobie sprawę, że nie miałam wystarczająco dobrego dlaczego. Nie widziałam wystarczająco dobrze mojej inspiracji, mojej wizji przyszłości, mojej przyszłości na zasadzie, jeśli to już będą moje nawyki, to wiesz, jak, jaka będę wtedy. Bo to, bo to wszystko o to chodzi. Tak samo w manifestacji. Nie chodzi o to, żeby dostać samochód, powiedzmy, tylko chodzi o to, jak ty będziesz się czuła, jak będziesz miała ten samochód, jak będziesz posiadaczką tego samochodu, jak, jak będziesz się czuła. No będziesz się czuła na przykład bezpiecznie, będziesz się czuła bardziej taka wolna, bo wiesz, nie musisz na przykład pa- ym, polegać na autobusach, czy na kimś, żeby cię zawiózł, czy na swoim starym na przykład samochodzie, który może się w każdej chwili zepsuć. Takie przykłady. Tylko masz nowy, super samochód, czujesz się w nim bezpiecznie. On jest właśnie bezpieczny na przykład. On jest taki, że coś tam, wiesz. I ty się w nim czujesz dobrze. Ty czujesz, że możesz więcej. No, ale dobra. To jest ta wizja.
Więc jak zrobiłam to wyzwanie, to było dosyć spontanicznie, czyli tak trochę nieprzemyślanie i nie zrobiłam sobie aż takiej wizji. Zrobiłam sobie nagrodę, zrobiłam sobie karę, ale niekoniecznie weszłam głębiej w to, jak chcę się czuć. Wiesz, robiąc to wszystko z automatu, tak? Czyli mieć już te nawyki poczucia własnej wartości, zdrowia fizycznego i, um, i zdrowotnego. Zdrowia zdrowotnego, wiecie, o co chodzi. I tak wczoraj doszłam do wniosku, że taką moją motywacją, która już od wielu lat jest, tylko że ja po prostu jej nie widziałam, jest mój syn. Ponieważ mój syn jest sportowcem. On dosłownie uprawia sport dla samej frajdy. Dosłownie to męczenie się, takie wiecie, męczenie na zasadzie, no bo to jest wymagające jednak od ciała. I to, jak on jest w stanie się, znaczy w sensie jak on się czuje po tym, jak poćwiczy, pogra w piłkę czy coś tam, versus jak się czuje po tym, jak na przykład ogląda sobie coś i nie poćwiczy z jakiegoś tam powodu. I ja już miałam wiele takich przykładów, ale ostatnio miałam taki świetny przykład, który też był bardzo powiązany ze mną, bo ja lubię oglądać filmy, seriale, nie? No i on zaczął oglądać jakiś serial, a on zazwyczaj nie ogląda filmów, seriali. Jeżeli już to jakiegoś tam, wiecie, YouTube'a czy coś tam, no jak to młodzież. No i oglądał, oczywiście to był serial o piłce nożnej, także nie to, że jakiś tam teges, tylko taki nadal jest w, w jego temacie, <laughs> tematyce zainteresowań. Ale widziałam to, jakby mogłam zaobserwować to na innym człowieku, czyli nie tylko zaobserwować na sobie, tylko na innym człowieku, to jaki wpływ ma takie rozpraszanie się, na przykład właśnie serialem, który tak jest fajny, który coś tam, że chcesz się rozluźnić, jest nawet w tematyce twoich zainteresowań, coś tam. I zawsze możesz znaleźć jakieś wymówki, jakieś usprawiedliwienia na to, że dlaczego to robisz, nie? Bo się źle czujesz, bo jesteś za słaba, to znaczy tam, tam powiedzmy chora ostatnio byłam i no i właśnie, nie? Bo się nudzisz, bo nie masz nic innego do roboty, bla, bla, bla. Wymówek można sobie szukać nie wiadomo ile. Ale widziałam to w nim, jak zaczął oglądać, jak spadł mu poziom energii, a on zawsze ma dużo energii. Jak spadło mu samopoczucie, jak spadła mu motywacja w ogóle, na przykład do ćwiczeń, do wychodzenia, do czegoś tam. Nadal to robił, to nie to, że w ogóle zupełnie przestał, tylko chodzi mi o to, że Mieć taki, takiego człowieka, który jakby żyje aktywnością fizyczną i nagle coś, co go rozproszy na tyle, żeby źle się czuł i miał totalnie zwalony humor, ponieważ nie poćwiczył sobie tego poranka i dopiero jak sobie wyjdzie na dwór na, po południu, to wtedy dopiero mu się poprawia humor. To jest po prostu piękne zauważyć coś takiego. A w ogóle jeśli chodzi o osobę z najbliższego otoczenia, osoby bliskie tobie, osoby, wiesz, które, które są dla ciebie ważne, to one ci po prostu pokazują jak lustro to, na, na co ty powinnaś spojrzeć u siebie. I to mi to po prostu świetnie pokazało. Więc ja stwierdziłam, w ogóle powiedziałam mu to, że jest moją zupełną, totalną motywacją i inspiracją do tego, żeby, żeby wziąć się za siebie, żeby zacząć naprawdę ćwiczyć. I tutaj jeszcze refleksję sobie dzisiaj rano zrobiłam taką, bo ja bym chciała mieć taki, taką aktywność fizyczną, którą lubię. No bo on przecież lubi tą swoją piłkę, czy tam coś tam, tak? Ćwiczenia i tak dalej. No bo wiecie, zmuszanie się do czegoś jest po prostu nie ma zupełnie sensu. I tak sobie taką miałam refleksję. Moje przeszłe aktywności fizyczne, które lubiłam. Na przykład bieganie. To było już z dziesięć lat temu. Tak, ten czas tak leci. Kiedy biegałam i byłam w stanie przebiec siedemdziesiąt minut bez przerwy na przykład, nie? To, to były dobre czasy. <laughs> Ale zdałam sobie sprawę z tego, że to nie to, że biegałam, bo chciałam biegać, bo lubiłam biegać, czy coś tam. No bo wiecie, jak to jest, jak się biega. No jest takie, takie poczucie, <laughs> wiecie, jakieś takie, nieważne. Ale tutaj miałam takie coś, że ja po prostu nie chciałam być w domu. Miałam wtedy problemy małżeńskie i tak dalej i po prostu nie chciałam być w domu. Więc wychodziłam na godzinę, półtorej i sobie biegałam. Później miałam na przykład, co ja miałam? Rozciąganie albo jakiś tam taniec, coś jeszcze tam zapisałam. Co to było? A, siłownia. <laughs> No. Także i wszystko tutaj. I rozciąganie, taniec, siłownia. To wszystko wydawało mi się, że lubię robić po to, żeby stać się bardziej, wiecie, flexible, czyli taką bardziej, no powiedzmy, rozciągniętą, elastyczną. Bardziej, wiecie, mieć taką, takie, takie ciało, takie ruchy, takie bardziej kobiece, po to, żeby się podobać mężczyznom. Na siłownię chodziłam po to, żeby być silną, po to, żeby móc się obronić przed mężczyznami. Także tutaj widzicie, jest wiele takich uwarunkowań. Czyli czy ja naprawdę lubiłam bieganie, czy ja po prostu od czegoś uciekałam? Czy ja po prostu nie chciałam czegoś czuć? Czy ja po prostu chciałam czegoś uniknąć?
No i teraz jak budujemy to poczucie własnej wartości, to ja nie muszę być silna po to, żeby się przed kimś obronić, ja mogę być silna dla siebie. Ja nie muszę być, wiecie, w takim właśnie flow, w takim, takiej kobiecej jakby energii dla kogoś, żeby przyciągnąć męskiego mężczyznę, w sensie, w sensie mężczyznę w męskiej energii, tylko po to, tylko dlatego, że mi się to podoba dla samej siebie. Że czuję się dobrze sama ze sobą, kiedy jestem na przykład w takim flow. Kiedy jestem na tyle rozciągnięta, że po prostu mam lepszy zakres ruchów. Bo wiecie, jak to jest, jak jesteś taka sztywna, że nawet nie dotkniesz podłogi, jak się nachylasz, nie? No to to jest takie, no to przeszkadza w życiu. No mi to przynajmniej przeszkadza. Ja wolę jednak się móc coś podnieść z podłogi, nie uginając nóg. Ale, no nie? Dla siebie. Dla siebie. I tu jest właśnie, tu wchodzi to poczucie własnej wartości. To jest mega ważne. I tak samo z tymi porażkami, no bo znowu schodzę z tematu, ale jak masz to poczucie własnej wartości, wiesz, że nie musisz nikomu nic udowadniać, z nikim się nie, nie porównujesz. No to to jest po prostu proste, o tak o. Od razu masz coś takiego, że to nie jest porażka. Tu po prostu nie zadziałało coś, co założyłaś sobie, że będzie działało. Czyli zmiana tego czegoś, zmiana sposobu myślenia, zmiana jakiejś strategii, może zmiana osoby, z którą coś tam robiłaś. Na przykład miałaś jakiegoś trenera personalnego, ale po prostu on ci nie odpowiada. Zmień. Na zdrowie. Przecież nie musisz na siłę, w ogóle zmuszanie siebie i robienie czegoś na siłę, to naprawdę na dłuższą metę nie zadziała. Od tego jest właśnie ta manifestacja, tak? Czyli jaka chcę już być? Chcę być wysportowana, wiesz, seksowna, w takie, wiecie, jakieś coś tam. No to nie zrobię tego zmuszając się do rozciągania. Nie, nie zrobię tego zmuszając się, bo samo zmuszanie się to, to jest po prostu, to powoduje, że mamy mniej chęci do robienia czegoś dla siebie. No bo jeśli kogoś, albo jeśli ktoś ciebie zmusza do czegoś, to czy chcesz z tą osobą przebywać? Więc jeśli sama siebie zmuszasz do czegoś, no to czy będziesz chętnie jakby sama ze sobą, czyli będziesz chętnie siebie kochać, akceptować taką, jaką jesteś, jeśli siebie zmuszasz do robienia czegoś, czego nie chcesz robić. Więc tu chodzi o to, żeby znaleźć coś, co chcesz robić. Bum. No, więc tyle więcej już nie gadam na ten temat. Dajcie znać, jakie wy macie do tego podejście, do porażek i jakie straszne znaczenie ma to słowo w waszym słowniku. <laughs> Po prostu. Dobra, także dajcie znać, polajkujcie, zasubskrybujcie i dajcie znać w ogóle, co myślicie i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, cześć, na razie. Pa! <laughs>